Dzień dobry, na wstępie witam Państwa. Po kolei. Chciałem udzielić odpowiedzi tutaj do pani doktor. Istnieją właśnie techniki ataków na modele sztucznej inteligencji Parahuman, które właśnie wykorzystując techniki perswazji, wykorzystując techniki perswazji, jest to właśnie udokumentowane, jest cały właśnie raport, badanie przeprowadzone, także jak ktoś jest zainteresowany, polecam do kontaktu ze mną, podeślę właśnie na ten temat informacje, na ten temat właśnie też mówiłem podczas ostatniego Hack Summit. Opowiadałem na jednych właśnie z modeli wektorów ataków w oparciu właśnie Parahuman. I tam et cetera. Kolejna rzecz. Jeżeli Państwo są zainteresowani właśnie atakami na sztuczną inteligencję, topologią ich, to zapraszam do pobrania wydania publikacji z CyberEXPERT dwa tysiące dwadzieścia cztery. Tam jest mój właśnie artykuł dotyczący topologii ataków na sztuczną inteligencję, czyli ataki adwersalne, data poisoning, tak, zatrucie danych, prompt injection. Pełna gama jest tam, pełna gama opis, to jest pokłosie mojej prezentacji z tamtego roku, to, to jest druga, a trzecia rzecz, pozdrawiam użytkowników portalu R O N, tak przy okazji. Ale teraz do rzeczy, jeżeli chodzi o zasadniczy temat. Też właściwie to jest kontynuacja, co pani doktor rozpoczęła. Inżynierowie stają się humanistami i w tym wypadku to będzie idealnie właśnie oddana ta cała sytuacja. Prezentacja będzie bardzo, bardzo silnie związana z historią. Historią od A do Z, tak jak tutaj właśnie Orwell przedstawił w książce, którą zapewne znacie, <clears throat> rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Kto kontroluje przeszłość, kontroluje przyszłość. Kto kontroluje teraźniejszość, kontroluje przeszłość. Trochę zagmatwane, ale zaraz to się wyjaśni. Proszę zobaczyć, jak się uczyliśmy historii. Oś czasu. Oś czasu historia to było to, co było, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. I teraz sztuka polega na tym, wygra ten de facto od strony strategicznej, to na podstawie przeszłości będzie był, był w stanie dokonać predykcji przyszłości, przyszłych zdarzeń, daty tych zdarzeń, co się wydarzy, kiedy, jak do tego można dojść. Korzystamy z tego, co mieliśmy jeszcze dwie prelekcje temu, czyli grafu wiedzy. Graf wiedzy zbudowany w oparciu właśnie o historię, dane historyczne. Czego, jak kojarzymy właściwie historię? To, co przeszłość bliższa, no to to znamy, to my korzystamy. To wszelkiego rodzaju logi, to, co mamy na rolki, e, wszelkiego rodzaju posty na naszych social media, trochę dalsze, no to nasze zdjęcia, nasza rodzina, no i to, co było ze szkoły. Tego trochę mniej pamiętamy. Tu mamy pewne problemy. Teraz wyobraźmy sobie sytuację, ta cała wiedza, wyszukujemy tam wszelkiego rodzaju modele, wzorce, tak jak działa sztuczna inteligencja aktualna, generatywna, czyli budowanie modeli, budowanie wzorców. To przenosimy następnie na to, co mamy teraz, no ale tu mamy pewien problem. Teraźniejszość znacznie, znacznie nam modyfikuje to, co jest teraz. Wszelkiego rodzaju media, kojarzymy troszkę, część osób kojarzy Sztandar Młodych, dziennik telewizyjny, potem Gazeta Wyborcza, Republika, T V N. Wszystkie te to są jakby filtry, które zniekształcają nam przeszłość. Okej, no jakoś się udają przekształcić, no i wówczas z wykorzystaniem już wszelkiego rodzaju mechanizmów, trochę takich bliższych, które tutaj mówiliśmy, wszelkiego rodzaju systemy Splanki, D D S, systemy rekomendacji, radar, Power B I, Ewentualnie nasze modele językowe, ewentualnie science fiction, już trochę dalej, możemy sobie tą historię już wytworzyć, stworzyć, zbudować elementy systemu, który będzie nam tworzył detekcję przyszłych wydarzeń. Budujemy graf wiedzy, te poszczególne tutaj elementy, które widzą Państwo, to są właśnie zdarzenia tysiąc czterysta dziesiąty, tysiąc czterysta pięćdziesiąty czwarty, et cetera, et cetera. I w ten sposób sobie budujemy po prostu wiedzę. Proszę Państwa, tak naprawdę musimy jeszcze zdać sobie sprawę od tego, że mamy strasznie, strasznie duże różnice kulturowe, cywilizacyjne. My bardzo dobrze znamy, stosunkowo nam przynajmniej tak się nam wydaje, cywilizację zachodnią, to, czyli świat Greków, Rzymian, chrześcijański, troszeczkę orientujemy się w islamie, troszeczkę islamie, orientujemy się w prawosławiu, dalej no nie bardzo, nie bardzo się orientujemy. Nie bardzo to się orientujemy i tak samo w drugą stronę to działa. Konfucjonizm, chiński konfucjonizm, Hindusi, Japonia, et cetera. Oni też nie zdają sobie sprawy, jak my funkcjonujemy, jak kultura Zachodu tak naprawdę funkcjonuje. I to są pewne dziury, dziury informacyjne. I tu dochodzi też do konfliktów. Jak my się uczymy historii, jaką znamy? Najlepszy przykład, proszę bardzo. Druga wojna światowa, każdy powie, pierwszego września, kiedyś jeszcze podał dziewiątego maja, ewentualnie teraz już troszeczkę inaczej, ósmego maja. A jak tak naprawdę było, proszę Państwa? Jeżeli uznamy, że druga wojna światowa to jest konflikt faszyzmu, imperialnej Japonii z koalicją, no to historia troszkę jest dłuższa. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy, pierwszy konflikt. Potem od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego to już jest pasmo konfliktów. Tak naprawdę powinno zacząć się od konfliktu Włoch z Abisynią. Ktoś nas to interesuje? No nie bardzo. A dlaczego? Przecież tak naprawdę od tego jest cały ciąg konfliktu, yy, tak naprawdę druga wojna światowa. Między innymi wojna domowa w Hiszpanii, o czym jeszcze przez analogię zaraz Państwu opowiem. Yy, Chiny natomiast, jak oni właściwie oceniają drugą wojnę światową? To jest począwszy od trzydziestego siódmego do drugiego września roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Niby druga wojna światowa, znamy, ale de facto tak jakby się nie znali troszeczkę. Cofamy się wstecz, zaczynamy od Chin i proszę Państwa, skończymy na Chinach. Chiny, Sun, Sun Tzu, twórca sztuki wojny, dokonał takiego stwierdzenia. Wojna jest sztuką zwodzenia. To troszeczkę właśnie odnośnie tej socjotechniki. Teraz sobie prześledzimy, jak to tak naprawdę się działo. Zaczynamy, proszę Państwa. Mam pewien telefon. Halo, Adolf? Tak, to ja, Benito. Tak, Francuzi i Anglicy zgodzili się. Tak. Tak, masz te Sudety, masz te cechy, masz tą fabrykę Skody. Tak, te czołgi. No, no to wiesz co z nimi jest. Tak. I co się stało, proszę Państwa? Po co te Czechy były potrzebne Niemcom? Była potrzebna po prostu fabryka Skody, gdzie były tworzone bardzo dobrze, dobre czołgi, które wzięły udział w inwazji na Polskę, na Francję i początkowej inwazji na Związek Radziecki. O co się toczy wojna na Ukrainie, proszę Państwa? Też proszę sobie poczytać. Metale ziem, yy, te takie właśnie istotne, bardzo związki chemiczne, które są istotne do tworzenia współczesnej technologii. Dlaczego tak bardzo zależy Putinowi na tym? Dlaczego Trump chciał porozumienie. Trochę zobaczcie, że ono wygasło. O tym się już nie mówi z Załęckim. Odnośnie metali ziem, ziem rzadkich. Nie ma tego. Trochę to uciszło. Dobrze, no to mamy tą sytuację, którą tutaj właśnie przedstawiłem. trzydziestego września, podpisanie układów monachijskich, w których Niemcy zaaktowały, w ramach których zaakceptowa-, za-, zajęły część Sudetów, ale czy tylko oni? Mamy jeszcze tutaj analogię. piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, Alaska, spotkanie Trumpa z Putinem, podobne dążność do udokumentowania zajęcia obwodów, obwodu donieckiego i ługańskiego przez Rosję. Na szczęście tutaj była dość silna opozycja i to się już nie udało, ale to pierwsze się udało. Do czego to doprowadziło? Doprowadziło do zajęcia Czech, ale proszę zobaczyć, ten obrazek z lewej strony to nie są filmy propagandowe faszystowskie, to są filmy propagandowe polskie. My również dokonaliśmy zajęcia. Dokonaliśmy zajęcia Zaolzia, pokazaliśmy wtedy siłę swojej armii, na równi z siłą armii niemieckiej. Byliśmy wtedy partnerami, sojusznikami. Jeszcze tutaj Węgrzy również mieli w tym udział. De facto czym to się skończyło? Że byliśmy też agresorami. Byliśmy oceniani jako agresorzy. Taka jest prawda. Jakie były tego konsekwencje tych dwóch układów? Pierwsze, wykorzystanie propagandy. Zawdzięczamy to znowu Niemcom. Goebbels, kłamstwo powtarzane tysiąc razy staje się prawdą. Tutaj propagandowe hasła jednoczące naród. Jeden z nich za chwilę się powtórzy w bieżącej historii, tym co jest teraz. Praca czyni wolnymi, wstęp do obozów koncentracyjnych. No i bardziej anglosaski, bardziej pragmatyczny plakat, zatapi, yy, plotki zatapiają statki. Bardzo mądre, w kontekście cyberbezpieczeństwa bardzo mądre hasło. Jeżeli chodzi o Polskę. Gloryfikacja siły zbrojnej przed trzydziestym dziewiątym rokiem. Byliśmy potęgą, naprawdę byliśmy potęgą. Naród to wierzył, jak się okazało, za chwilę Państwo zobaczą. No i troszeczkę symboliczne, dwa referenda. czterdziesty szósty rok, potem osiemdziesiąty dziewiąty, zakończony powrotem korony do godła polskiego, czterdzieści cztery lata. Czy to przypadek? Nie sądzę. Dobrze, Polska, dwie fałszywe gwarancje, znowu analogia. Polska, gwarancje podpisane bilateralne układy między Polską a Francją, a Wielką Brytanią, następnie memorandum budapesztańskie, w którym wziął udział Anglia, Stany Zjednoczone, przepraszam, Wielka Brytania, Stany Zjednoczone i Rosja gwarantowały Ukrainie bezpieczeństwo, integralność państwa. Ukraina się zrzekła w tym momencie broni jądrowej, redukowała w stopniu znacznym swoją armię. Jaki efekt? Polska. trzydziesty dziewiąty. Sojusznicy jak się zachowali, owszem, wojnę wypowiedzieli, ale to była tak zwana dziwna wojna na ulotki. Zostaliśmy zaatakowani przez Niemcy. siedemnastego września zostaliśmy zaatakowani przez Rosję. No jeszcze też zostaliśmy zaatakowani przez Słowację, tam na dole. To były konsekwencje trochę tych wcześniejszych wydarzeń. Polski rząd co zrobił? Uciekł. Proszę Państwa, on uciekł. Polscy żołnierze. Jeżeli byliśmy szeregowymi podoficerami, to jeszcze pół biedy. Jeżeli oficerami, kojarzą Państwo Katyń. Polski rząd uciekł. Prowokacja Niemców, czyli socjotechnika typowa, w tym celu pokazać, że to my byliśmy agresorami, I my się tylko, a Niemcy natomiast to był prewencyjny atak obronny, skąd znamy tego typu zachowania. Dalej, jak my teraz oceniamy nasze gwarancje bezpieczeństwa, bo cały czas się z tym borykamy, tą świadomością. Właściwie po jednej trzeciej mamy wybory. Jesteśmy bezpieczni, nie jesteśmy bezpieczni, Amerykanie nam pomogą, nie pomogą, pozostali nie wiedzą. Lepiej troszeczkę wygląda sprawa, jeżeli chodzi o NATO. sześćdziesiąt siedem procent, że NATO nam udzieli pomocy, trzydzieści trzy procent, że nie, nie udzieli jednak. Hmm. Dobrze, Ukraina. Efekt do drugiego właśnie memorandum budapeszteńskiego, czternasty rok, Ukraina była rozbrajana, Rosjanie wkraczają na Krym. Potem pełnoskalowa wojna na Ukrainie. Jak są reprezentowani Ukraińcy? Tak naprawdę to jest wojna wyzwoleńcza, według Rosjan to jest wojna wyzwoleńcza, gdzie Ukraińcy są po prostu faszystami. Proszę bardzo zobaczyć fajny film. To jest filmik na TikToku prezentowany, no w ogóle, to, to każdy może zobaczyć, to nie jest problem. Pokazujący armię rosyjską walczącą z faszystami. Hełm niemiecki, faszystowski, oznaczenia S S, banderowcy, et cetera, et cetera. Budowany jest pełen obraz po prostu wroga, z którym trzeba ewidentnie walczyć. Oddziaływanie na nasze umysły. Co to jest tak naprawdę, proszę Państwa, współczesna wojna? To nie jest konflikt zbrojny de facto. To już nie. To zostało to zidentyfikowane, zdefiniowane przez Karla von Clausewitza, pruskiego generała, teoretyka, że tak naprawdę jest to zdolność rozszerzenia polityki do zmuszenia przeciwnika do spełnienia naszej woli. Jakimi technikami? Różnymi. To proszę bardzo, tutaj też Lenin. Najwyższą sztuką wojny jest całkowite uniknięcie konfliktu zbrojnego, a zamiast tego pokonanie wroga poprzez zniszczenie jego zasad moralnych, religii, kultury, tradycji. Kiedy kraj jest tak zdemo-, zdemoralizowany, możesz go przejąć bez jednego strzału. Tak naprawdę pruski agent, który został przewieziony w pociągu. No i faktycznie rozbroił. Rosja. Znowu powracamy. dwa tysiące trzynasty rok, powstanie idei całej doktryny wojny hybrydowej. E, znamy tą osobę, generał rosyjski, głównodowodzący, e, szef sztabu Federacji Rosyjskiej, opracował całą teorię właśnie wojny hybrydowej, która jest wdrażana, ewidentnie jest teraz wdrażana. Taka ciekawostka. Polska ostatnio wojnę wypowiedziała w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku i to wypowiedziała Japonii. Do tej pory ta wojna trwa. To się nie zakończyła. Taka ciekawostka, tak przy okazji. Dobrze. Jedna z bitew tego typu właśnie pola walki, współczesnego pola walki, kojarzymy, piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, Alaska, spotkanie Trumpa z Putinem. Kojarzą Państwo też tą karykaturę. Amerykańscy żołnierze de facto ścielą dywan przed Putinem. Jak to wykorzystała propaganda rosyjska? Obnażyła po prostu, delikatnie mówiąc, przy okazji było parę jeszcze incydentów związanych z bezpieczeństwem, obnażyła ewidentnie słabość Trumpa, obnażyła po prostu jego niezdolność troszeczkę, tak to była taka narracja, Do skutecznego po prostu walki, wpływu na Rosję. Prasa rosyjska pisała udany dzień i bezpieczny prezent dla Putina. Dobrze, Polska. Atak dronów czy klionów. Pierwszy tego typu incydent, sierpień, dziewiętnastego dwudziestego sierpnia. Pewien niezidentyfikowany obiekt ląduje na polu, zostaje znaleziony na polu. Silnikiem bardzo długo trwało rozpoznanie właściwie, co to jest za obiekt, gdzie większość stwierdziła, że to jest naprawdę no, dość proste było do zidentyfikowania, że to jest dron. Ważne, zostało stwierdzenie, użyte stwierdzenie przez naszego ministra, że mamy do czynienia z wojną hybrydową. Mamy też tutaj właśnie informacje, potem też kolejne wydarzenia, kolejne drony odnalezione, bądź też przelatujące, już masowe tutaj spotkania, Polska dwadzieścia dwa, Litwa siedem, et cetera, et cetera. Masowe właśnie wykorzystanie dronów. Po co, na co? Badanie naszej przestrzeni powietrznej, ale czy na pewno? Tak naprawdę to tutaj jeszcze nie jest w pełni znane, o co tutaj chodzi, ale co ciekawe, jak zostało to zinterpretowane przez polskie społeczeństwo? Zostało przeprowadzone badanie w oparciu o jeden z algorytmów uczenia maszynowego, nie sztuczną inteligencję generatywną, tylko jeden z algorytmów uczenia maszynowego, tak zwane maszyna wektorów nośnych. W ramach badania zostało stwierdzone, że to za tym stoją w trzydziestu ośmiu procentach, to jest sentyment platformy nasze social media, trzydzieści osiem procent, że stoją za tym Rosjanie, trzy, przepraszam, trzydzieści osiem Ukraińcy, trzydzieści cztery, że Rosjanie, et cetera, et cetera. Obok mamy screen. Proszę zobaczyć, jak ten screen wygląda. Tak by były, że Rosjanie stoją przede wszystkim, a potem Ukraińcy. Proszę zobaczyć, jaka została dokonana manipulacja. Jeżeli spojrzymy na te procenty, są identyczne z tymi procentami, które zostały oszacowane. trzydzieści cztery z trzydziestu ośmiu zostało zamienione. Dlaczego? Socjotechnika. Oczywiście. Dobrze, to o czym wspomniałem. Ta druga wojna światowa, też ja to zaliczam konflikt w Hiszpanii. Proszę bardzo, konflikt w Hiszpanii tak naprawdę był preludium przed drugą wojną światową. Tam były sprawdzane nowoczesne techniki, nowoczesne technologie w postaci broni pancernej, e, samolotów oraz środków łączności. Połączenie to całe znalazło w postaci Blitzkriegu. Z jednej strony za e, elementem za Franco stała faszystowskie Niemcy i Włochy, też faszystowskie, oraz z drugiej strony stała właśnie sprzęt radziecki, Związku Radzieckiego oraz doradcy radzieccy. To był piękny poligon. Ukraina, to samo, proszę Państwa, się dzieje. Z jednej strony wspierają Ukrainę Stany Zjednoczone i Unia Europejska, z drugiej strony mamy oczywiście Rosję, Chiny, Iran i Koreę Północną. No oczywiście użycie dronów, współczesnej sztucznej inteligencji, et cetera, et cetera. Ten rysunek czołgistów, czy coś Państwu przypomina? Druga wojna światowa, Tygrys. Ale to jest z Ukrainy zdjęcie akurat. Dobrze, dalej. Przez analogię. Stworzyłem takie właśnie opowiadanie. W dwa tysiące dwudziestym roku stworzyłem Bitwa Warszawska dwa tysiące dwadzieścia. Niestety się to okazało bardzo prorocze. Jest tutaj kod Q R, jest link, zapraszam do poczytania. To jeszcze przed erą sztucznej inteligencji. Jak Państwo poczytają, to stwierdzą, kurczę, to się właściwie już dzieje. To jest już wykorzystywane. Historia sprzed pięciu lat napisałem, taka ad hoc, pod wpływem właśnie Bitwy Warszawskiej, rocznicy stulecia Bitwy Warszawskiej. Także zapraszam do poczytania. To zdjęcie oczywiście zostało stworzone przez A I i to jest atak dronów na stację metro Centrum.
Nasze tutaj warszawskie. Smutna historia troszeczkę. Dobrze, ale jednemu krajowi się udało. W takiej samej sytuacji, jak my, Polska była w czterdziestym, czy, przepraszam, trzydziestym dziewiątym roku, w takiej samej sytuacji była Finlandia. Też w trzydziestym dziewiątym roku zaatakowana przez inne totalitarne państwo, Związek Radziecki, też ogromna dysproporcja sił, tylko w przypadku tutaj był lider, był ważny lider. Nie był rząd, który był rozproszony, tak naprawdę nie było wiadomo, kto rządził i za parę dni po prostu w ciągu dwóch tygodni praktycznie uciekł. Tu nie, tu był lider, potężny lider, Carl Gustav Metternich. Przed wydaniem ogromnych pieniędzy na obronę trzeba stworzyć dla ludzi taki poziom życia, którego sami będą chcieli bronić. I to jest ważne. Jak nie będzie tego, no to właściwie co mamy bronić? On nie miał skrupułów, żeby sprzymierzyć się z Hitlerem. Proszę bardzo, to jest jego zdjęcie. Mamy tutaj zdjęcia z właśnie tej wojny zimowej. Ona miała dwa swoje akty. Jeden, gdzie walczono typowo ze Związkiem Radzieckim, faktycznie w dwustronne. Pierwsza brygada Strzelców Karpackich tak naprawdę wybierała się, żeby walczyć z Rosjanami. Podczas niestety Niemcy zaatakowali Norwegię i została wykorzystana gdzieś indziej, ale pierwotnie miała być zupełnie gdzieś indziej wykorzystana. Taka ciekawostka. Udało się obronić, owszem kosztami terytorialnymi, potem wojna kontynentalna i tak naprawdę Finowie brali udział w oblężeniu Leningradu. To jest jedno zdjęcie, to nie jest nietoperz, to jest skóra ściągnięta z rosyjskiego żołnierza. Tak ta wojna wyglądała, proszę Państwa. Współczesność. Znowu mamy te same dwa kraje, dwa, dwie prowincje dawnego Carstwa Rosji, jednego Wielkiego Księstwa Finlandii, kiedyś Królestwa Polskiego, kraju przedwiślanego. To, co ja wspominałem, proszę Państwa, ten plakat, jeden wódz, jeden naród, kojarzy się Państwu, jest. I jak postępują obie kraje? Obie są y, atakowane w ramach wojny hybrydowej. Tu są różne działania. Świeżutkie kojarzą Państwo ataki na linię kolejową Warszawa-Lublin, wysadzone tory, świeża sprawa, zupełnie świeża sprawa. Pomnożenie Marwilska też za tym stoi. Drony, to już nie wspomnę, kryzys migracyjny mamy ogromnie. W przypadku Finlandii to głównie ataki, uszkodzenie gazociągu, et cetera, et cetera, drony. Jak Finlandia chce po prostu budować swoją obronność? Od podstaw. Co jest pierwszą linią obrony Finlandii? Nasze przedszkola. Trochę się cofniemy, wiem. Gloryfikacja pewnego systemu. Abstrahujemy. Tylko tam było piękne działanie. Każdy wiedział po obejrzeniu tych filmów, kto jest wrogiem, kto jest przyjacielem. Każdy był w stanie od razu powiedzieć, to jest ten wróg, to jest przyjaciel. Nie było tam to tamto. A Polska? Lata dziewięćdziesiąte. Pamiętają Państwo, akurat e, wtedy rozpoczynałem swoją karierę wojskową, szedłem do szkoły. Jakie królowały filmy wówczas? Kroll i Samowolka. Która matka pośle żołnierza, przepraszam, swojego dziewiętnasto-osiemnastego syna do szkoły oficerskiej w latach dziewięćdziesiątych? No to chyba samobójczyni po obejrzeniu tego filmu. To się, a natomiast jak działa Rosja? Dziewiąta rota. Piękny film. Gloryfikujący chwałę, gloryfikujący przyjaźń. Top Gun, bajka. Każdy miał taką skórę i taką dziewczynę.
Każdy się garnął do armii. Z innych powódek. A te powódki, no to już troszeczkę wynikały z tego, co na początku powiedziałem. Inne kultury. Troszeczkę inne kultury. A Polska samowolka i król. No kto o zdrowych zmysłach właściwie tam się wybierał? No niedobrze. Ale już jest dobrze, proszę Państwa. Jest już dobrze. Szef sztabu generał Wiesław Kukuła, siedem filarów transformacji polskiej armii, oczywiście sztuczna inteligencja, inteligentna masa, et cetera, et cetera. A co najważniejsze, zmiana podejścia w systemie całym dowodzenia, zarządzania z hierarchicznego na strukturę sieciową, cokolwiek to oznacza. Generał Kukuła, zapraszam, jest tutaj też link na YouTubie. Zainteresowane osoby, proszę o kontakt. Prześlę prezentację, każdy będzie mógł wtedy z tego skorzystać, no bo ciężko to odczytać. Zapraszam, każdemu mogę podesłać, nie ma problemu. Ale ta hierarchiczność, proszę Państwa, i ta struktura sieciowa to już było. Mieliśmy nieraz konflikty Dawida z Goliatem, czyli ogromne imperium przeciwko małemu imperium, Grecja, starożytny networking. Państwa greckie to tak naprawdę była wielka jedna sieć. Jak to zwał, tak to zwał. No nie, jedna sieć polityczna, jedna sieć społeczna, to była jedna wielka sieć. Struktura, natomiast starożytna Persja, ogromne, scentralizowane imperium, dziesięć bądź nawet więcej razy większe od tej łącznej Grecji, a jednak Grecy się ochronili. Co więcej, za sto lat właściwie podbili Persję. Aleksander Wielki, zwany potem Macedońskim, podbił tak naprawdę starożytną Persję, dokonał podbicia. Jak oni funkcjonowali? Mój towarzysz, moim przyjacielem. Tam każdy był bratem dla każdego, no nie? Owszem, troszkę teraz jest coś więcej, primus inter pares, ale ja cię znałem, ja cię lubiłem, ja z tobą razem coś organizowałem. I to powodowało, że razem mieliśmy się obronienia. Natomiast w przypadku schierarchizowanej struktury, każdej schierarchizowanej struktury, na każdego towarzysza patrzy się jako rywala, konkurenta. No to właściwie łatwiej jest mu podłożyć nogę, niż z nim współpracować. To już było, proszę Państwa. Polecam książkę Aleksandra Krawczuka, polecam, piękne książki. Znowu metody Rosji, bazujące od Carstwa Rosji, Związek Radziecki, Rosja klasyczna, czyli deprawacja władzy państwa, które chcą podbić. Pełna historia, nie będę tutaj już tego czytał, nie ma sensu, ale tak to działa. Stany Zjednoczone, rozwój Stanów Zjednoczone, nowoczesna technologia, demokracja, można tak powiedzieć, błędy w, podczas konfliktu w Wietnamie. Od pokazywania, weszła telewizja, no to fajnie, pokazujemy, fajne sceny, super, ekstra. No nie, co doprowadziło, że tak naprawdę Amerykanie militarnie wygrywali, ale de facto całą wojnę przegrali, musieli się wycofać, ewakuacja w Saigonie. Dobra, wniosek, cenzura na media. No okej, dobrze. Mamy pierwszą wojnę w Zatoce Perskiej, ogromna przewaga techniczna, technologiczna, Amerykanie wygrywają, właściwie techniką żołnierze chcieliby spotkać chociaż tego Irakijczyka, spojrzeć mu w oczy, no nie udaje się, cały czas widzą tylko zgniszcza. Ale mamy też Afganistan i co się okazuje, znowu powtórka, ewakuacja z Kabulu. Nie wystarcza tylko już w tym momencie propagowanie odpowiednich idei w narodzie własnym, ale też w narodzie podbijanym. Tam też musi być propagowanie odpowiednich idei.
Natomiast jak Rosja sobie radzi? Moglibyśmy powiedzieć to, co czytamy, te sankcje, et cetera, no to musi tam być bieda. De facto Rosja bardzo dobrze się ma. Jest zdjęcie, codzienne życie w Moskwie, Rosja trzeciego listopada, lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Każdy właściwie oczekuje na te łupy, które przychodzą, oczekuje nawet na tego zabitego, Ural i et cetera. No to są ogromne pieniążki za y, żołnierzy, którzy tam polegli. Przelicznik jedenaście milionów to około pół miliona złotych za poległego. Wytwarza się nowa klasa, tak zwana elita Putin dwa. Im po prostu zależy, żeby ten konflikt trwał. No i tutaj mamy Nietzsche, kto żyje ze zwalczania wroga, zainteresowany jest tym, aby wróg na dłużej istniał. Mamy powód, mamy siłę, która się toczy. Wniosek. Typowa właśnie nasza strategia, nasze metody bazujące na trzy cztery S R nie bardzo się sprawdzają. Owszem, bitwy wygrywamy, ale wojny nie bardzo. Nie jesteśmy w stanie wygrać. W tym momencie jest potrzebna kontrola umysłów, oddziaływanie po prostu na umysły. Każdy chce być tak naprawdę bohaterem, jak widzą Państwo, druga wojna światowa, wyzwolenie Francji przez Amerykanów, a ponieważ znowu Amerykanie we Francji tylko podczas pierwszej wojny światowej w tych okopach z błotem we Flandrii i mięso armatnie. Trzeba sobie z tym radzić. Właściwie to kupujemy nasze umysły. Wojna toczy się w umysłach. Nie tylko o dane, nie tylko moc obliczeniową, tak naprawdę w naszych umysłach. Dobrze. Znowu powrót, analogia do historii. Zmianie znaków. Mamy ofensywę w Ardenach. czterdziesty czwarty. Niemcy atakują, kraszkami sił atakuje, ale co się przy okazji dzieje? Oto Skorzeny wraz ze swoimi oddziałami wkracza na, za, na tyły wojsk amerykańskich i przestawiają znaki. Przestawiają tak znaki, że no, żołnierze oddziału nie są nigdzie w stanie dotrzeć. Ataki adwersalne. Czym się charakteryzują? Podobną historię. Wyobraźmy sobie, to przeprowadziłem taki sobie mini atak na swoim osiedlu przed Żabką. Kojarzą Państwo ten znak. Zmieniłem na pięćdziesiąt, a pojazd autonomiczny, czy on się tu zatrzyma? Nie, on sobie wiedzie. Wyobraźmy sobie sytuację, czyli poranek tego trzydziestego, trzydziestego pierwszego na pierwszego września dwa tysiące trzydziestego dziewiątego roku. Masowe takie ataki, wykorzystane e, Telegram, e, media społecznościowe do wykupienia właściwie usługodawców, e, którzy zrealizują ten atak, tak jak jest podejrzenie, zostały zrealizowane te ataki na tory. E, masowy atak, paraliż nasz komunikacyjny w przededniu tej wojny. Makabra. Dobrze, co robią Japończycy, Chińczycy, przepraszam. DeepSeek to jest tak naprawdę behawioralny trojan. Jak ktoś ma zainstalowanego DeepSeeka, proszę odinstalować. Właśnie z marszu proszę odinstalować. Też osoby, które popularyzują DeepSeeka, owszem, fajnie, technologicznie super, ekstra. Ale tak naprawdę to jest dawanie siły napędowej Chinom do tego, żeby poznawali w sposób behawioralny nasze zachowania. Tak jak my się kształtujemy, jak my budujemy i w ten sposób de facto karmimy naszymi zachowaniami modele sztucznej inteligencji chińską. Po co? Siły zbrojne. A proszę Państwa, po to. Chińczycy wprowadzają już space computing, czyli przetwarzanie obliczenia w kosmosie. Już to realizują.
Z wykorzystaniem idei Three Body Computing Constellation, wysłali satelity, tam już są centra przetwarzania danych, to nie jest tylko, że robione zdjęcie, przesyłane G P S, et cetera, w dół schodzi i są informacje. Nie, tam następuje przetwarzanie całkowicie danych, bo dlaczego? Bo tam jest chłodniej, tam nie trzeba tego chłodzić. No nie, mamy oszczędzanie energii, niesamowite. Chińczycy już to realizują. Typowa wojna, to się zalicza już do wojny inteligentnej, Killweb, Obrona cztery zero, Korea również w tym już partycypuje. Dobrze, i teraz na podstawie tego możemy zaproponować pewien system, system bazujący na sztucznej inteligencji, system właśnie detekcji zdarzeń, który będzie nam odpowiadał, czy dane zjawisko może się powtórzyć, kiedy jak najbardziej jest prawdopodobne. I w ramach tego systemu możemy zadać takie pytanie i nam odpowiada. Kiedy Rosja zaatakuje NATO? Odpowiedź pierwszego września dwa tysiące trzydziestego dziewiątego roku. Kiedy pęknie bańka sztucznej inteligencji, o czym była mowa na początku? Odpowiedź piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jak się okaże, to szczególnie to drugie prorocze, to zapraszam, będę podał Państwu liczby do totka. Jak to działa technicznie? Mieliśmy też dwa spotkania wcześniej, bazy wiedzy, baza grafowa, Neo cztery J, nawet z nazwy wymieniona, proszę bardzo. Tu jest fragment takiej bazy wiedzy, która się składa z węzłami są wydarzenia, wydarzenia historyczne, połączone są relacjami, każde wydarzenie jest określonego typu, typy są przedstawione. To możemy zwektoryzować w oparciu o embedding. O tym też była mowa, czyli umieszczamy te wydarzenia w przestrzeni stanów, przestrzeni, przepraszam, wielowymiarowej przestrzeni, nie stanów, aczkolwiek możemy to nazwać jakimś stanem, możemy nazwać, dodać do tego, że to są jakieś płaszczyzny, tylko jest tak dużo, że troszeczkę na siłę byśmy to realizowali. Ja tu troszeczkę uprościłem ten model tylko do trzech wymiarów, a tych wymiarów jest sto, dwieście. Dzięki temu mamy zapewnione to z tym hasłem, co to była góra, ja wolę słowo Mars, bo Mars mamy jako e, planetę, Marsa mamy jako Boga, Marsa mamy jako papierosy i Marsa mamy jeszcze jako batonik, także nie powiązane ze sobą nijak, a jesteśmy w stanie to zidentyfikować i zbliżać te elementy ze sobą, także tu mają Państwo konkretny eksperyment, który właśnie przeprowadzałem, który może dokonywać już właśnie detekcji przyszłych potencjalnych zdarzeń z jakimś prawdopodobieństwem bądź dokładnością w oparciu o dane historyczne wynikające z bazy wiedzy, bazy grafowej, przechowujące właśnie nasze wydarzenia. I proszę Państwa, Państwo są ludźmi inteligentnymi, to ja mogę z Państwem wprost powiedzieć. Tą wojnę już mamy teraz. To są typowe ofiary, to jest typowa broń, która występuje aktualnie. To jest zdjęcie, które zrobiłem, tak jak jest data podana, godzina ósma, wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego, linia autobusowa pięćset cztery, rondo Unii Europejskiej. Wszyscy patrzymy w telefony, to jest broń. My jesteśmy ofiarami, a obok co sobie leci? Na TikToku. Pilot F szesnaście przyznał się do braku doświadczenia. Wolałbym walczyć z polskimi dziećmi jak dziadek. Banderowcy atakują wiernych w kościołach. Polska szykuje się do wojny. Znają Państwo te hasła. I to oddziaływuje na nas cały czas. Cały czas oddziałuje. To się już dzieje. Tutaj nie ma na co czekać. Na zakończenie zapraszam Państwa na akadem-, do Akademii Sztucznej Inteligencji Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. No niestety dostęp do niej jest tylko z poziomu resortu obronnego, tak zwanego Mineta I. Także wszystkich tutaj zapraszam.
Poruszamy tutaj właśnie tematykę sztucznej inteligencji i systemów bazujących na sztucznej inteligencji i jej wykorzystanie szerokiego. Raz my opowiadamy w ramach Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, zapraszamy również firmy, zapraszamy inne osoby, które mają do powiedzenia w tym obszarze. To wszystko jest dokumentowane, nagrywane, także to się tworzy całe archiwum potężne, to już mam trzynaście filmów. Słownik pojęć, siedemset pojęć związanych z nowymi technologiami i sztuczną inteligencją, także też to w ramach tego literatura, definicje, bardzo dużo rozwinięte, rozwinięty byt. Także zapraszam. I na podsumowanie, proszę Państwa, to jest kontakt do mnie bezpośredni. Nie zapraszam na swoją stronę do kontaktu, jak ktoś jest zainteresowany. Mogę tę prezentację przesłać zaraz od razu. Oczywiście nasza redakcja reportaży jest zainteresowana tym tematem. Jeśli zabije pan szwagra i teściową, to przyjedziemy i sfilmujemy. Ze swojej strony dziękuję bardzo i przedstawiam oczywiście podziękowania w różnych językach, bo nie wiadomo, kto nas ogląda, żeby każdy wiedzieli, tak zostało to skończone. Dziękuję Państwu.
Serdecznie dziękujemy. Mamy czas, możemy zadać jedno pytanie. Czy są jakieś pytania?
Brak to bardzo dobrze, dziękuję.